Tu ojciec Mariusz nas prowadzi do osiołka. I powie, co to za miejsce.
Boguś powie wszystko. Ja tu się nie wtrącam. Później znowu głupot nagadam.
Ale na filmiku by ludzie wiedzieli.
On powie. Proszę bardzo. Bartek. Można sobie tutaj siąść, popatrzeć w oczy Panu Jezusowi przez uszy osła, oślątka. Może na zewnątrz muszę zrobić. Napisałem do brylanta, mówię, no masz dobrą teściową.
Ale dzwonił?
Nie, napisał mi życzenia wczoraj.
Hej, hej, ale on już wczoraj był chory.
Tak, łącznie
Oj, nasz Pawełek śpiewający tak pięknie i nasz Piotruś śpiewający tak pięknie. Betfage to jest miejsce, z którego Pan Jezus wyruszył na osiołku. Patrzcie, Betfage Church to jest, zdaje się, dom fig, bo Bet to jest dom, a ta druga część oznacza, jaki to jest dom. I tutaj pięknie Wam nagramy kościółek. Wejdziemy do kościółka. Popatrzycie sobie. Teraz będzie grupa wychodzić. To sobie tutaj chwilkę zaczekamy. To jest drugi napis. Tutaj. Musimy tu chwilkę poczekać. Dzień dobry.
Dzień dobry.